Witam bardzo serdecznie z Abu Zabi. To jest pierwsze nocne wideo z tego miasta, tak robione na spontanie. I chciałbym Wam zaprezentować tutaj, jak przedstawiają się państwa wysokiej kultury. Tutaj mamy standardowe takie przejście dla pieszych, tunelik pod y, drogą szybkiego ruchu. Jest środek nocy, jest teraz chyba ich czasu jakaś druga w nocy. U nas to będzie chyba trzy czy cztery godziny do tyłu. No w każdym bądź razie mi się spać nie chce. No i wiecie, że ja uwielbiam graffiti. No i tutaj zobaczcie, mamy taki właśnie tunel, taki korytarz i są graffiti. Tylko że to nie jest namalowane. To jest wypalone normalnie w szkliwie. Także te płytki jeszcze przed złożeniem w całość zostały pomalowane przez artystów farbami, a następnie w piecu, co widać, zostało wszystko ładnie wypalone i spasowane. No i wiadomo, płytkarz nie mógł się pomylić, bo jeżeli się pomylił i pękła mu płytka przy dobijaniu na przykład z głową takiego jeźdźca, no to lipa, bo drugiej takiej nie było, albo trzeba było czekać, bo to robione wszystko na zamówienie. Także zobaczcie sami. I tu wszystko pięknie podświetlone. No, nie będę tak zachwalał, że tu jest tak super sterylnie czysto, bo yy, nie wszędzie te boczne takie zaułki, wiadomo, no są zaśmiecone, no ale generalnie w Emiratach Arabskich czegoś takiego jak samowolne gdzieś pomalowane yy, mury nie ma. Nie uświadczycie, pomimo że tutaj przyjeżdża bardzo wielu turystów, to jeżeli są jakieś malunki, jakieś grafity, to one są wszystkie zrobione za pozwoleniem i z reguły przepiękne. Także jeżeli tutaj ym, upolujecie jakieś graffiti, to to nie będzie jakaś przypadkowa praca. No oczywiście w Bahrajnie, tam na terenie budowy opuszczonego obiektu, takiego pustostanu, to znalazłem dużo, no ale tak, żeby gdzieś po prostu wyeksponowane w przestrzeni miejskiej było, no to nic z tego. No i tak wygląda te przejście podziemne. Tutaj Sofitel, mamy taki hotelisko wielkie. No ja jestem zakwaterowany w troszeczkę mniejszym, <laughs> powiem tak, no niskobudżetowym tym razem. No ale to dlatego, że jestem tutaj w zasadzie przejazdem na międzylądowaniu jestem tutaj tym razem w, tej, w tym Abu Zabi. Dlatego tak może i na siłę trochę ten film nagrywam, żeby przypisać go powiedzmy do tego przejścia podziemnego na moich ulubionych mapach. Także zapraszam do, do opisu.